Aleksandra Czajka-Anyszka, witam Państwa bardzo serdecznie. To jest Rozmowa Dnia. Już niebawem, bo dwudziestego pierwszego października w Filharmonii Łódzkiej będziemy mieli okazję uczestniczyć w prawdziwej uczcie dla ducha i dla ciała. Mowa o dziewiątym Międzynarodowym Biennale Quadro Art, który organizowany jest przez Związek Polskich Artystów Plastyków, oddział łódzki, a z nami prezes tegoż stowarzyszenia oddziału łódzkiego, pani Ewa Tomporek-Fukuoka. Witam serdecznie.
Bardzo mi miło. Witam panią redaktor, witam naszych widzów. Mam nadzieję, że no, ta rozmowa zachęci wielu właśnie i melomanów, i, i, i prawda, osób, które lubią w ogóle sztukę, plastykę, żeby przyjść, odwiedzić właśnie nie tylko dwudziestego pierwszego, kiedy jest otwarcie uroczyste. Oczywiście serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że, że Filharmonia pomieści <laughs> jak najwięcej osób. Natomiast no, będzie trwała ta wystawa cały, cały miesiąc, to znaczy do dwudziestego trzeciego listopada konkretnie. Potem musimy już zwinąć, no bo ma Filharmonia dużo różnych zadań, które musi wykonać, jakieś tam, prawda, koncerty, imprezy, więc inne też wystawy, które teraz częściej organizuję. Muszę powiedzieć tutaj, wtrącić taką dygresję, że dzięki nam właśnie pan dyrektor Tomasz Bęben no, jakoś tak zainspirował się, zachęciło go właśnie to, że taką dużą wystawę zorganizowaliśmy i w ogóle cały ten widok tej wystawy, także chętnie teraz częściej organizują w ogóle jakieś wystawy towarzyszące właśnie koncertom, muzyce i muszę powiedzieć, że to bardzo dobrze wpływa wzajemnie na, na słuchaczy, na gości Filharmonii, na odbiór sztuki, prawda? Wzajemnie jakoś to się tak uzupełnia.
To ze sobą koresponduje, tak mi się wydaje.
Oczywiście.
No, wróćmy wobec tego, dziewiąta edycja, więc już bardzo dużo doświadczeń.
Mhm.
A chciałabym wrócić do początków. Jak to się zaczęło, że Biennale pojawiło się? Zaraz powiemy, kto brał udział, oczywiście tak pokrótce w tych wszystkich edycjach, bo pewnie nie sposób wszystkich spamiętać. Natomiast jak zaczęły, jak wyglądały początki tejże wystawy? Jest to tak naprawdę zwieńczenie konkursu, to też warto powiedzieć.
No tak, oczywiście. Za, za każdym razem jest trochę inaczej, no ale te, te, te same Jak gdyby czynności, procedury też się powtarzają, także mam już trochę doświadczenia. No ja organizuję czwarte Biennale za swojej prezesury od dwa tysiące siedemnastego roku, także było w dwa tysiące osiemnastym, potem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym było <clears throat> rok przesunięcia z powodu kowida, tak.
Pandemii. Mhm.
No i potem był dwa tysiące dwudziesty trzeci, no i w tym roku dwa tysiące dwudziesty piąty. <clears throat> Natomiast poprzednie, poprzednie konkursy były organizowane od dwa tysiące siódmego roku. No to były takie, prawda, skromne początki, jeszcze tam na Piotrkowskiej, w naszej starej siedzibie nieodżałowanej. No ale były trochę, trochę inne zasady, bardziej to wszystko się prościej odbywało. W każdym razie no, było o po, co najmniej o połowę mniej uczestników. Teraz jest dużo więcej. W tym roku sto, stu trzydziestu ośmiu było zgłoszeń, było zgłoszeń. No, finalnie sto dwadzieścia dziewięć będziemy przedstawiać obrazów. Każdy z uczestników po jednym obrazie oczywiście. Więc no, zyskujemy na popularności. Też są osoby z, z zagranicy, w tym roku z, tak, z Ukrainy, z Hiszpanii, a nawet z Australii. No, liczyliśmy co prawda na więcej właśnie, więcej uczestników, szczególnie z, z Ukrainy, bo, bo jesteśmy no, w takiej, powiedzmy, współpracy, przyjaźni, no ale niestety ta y, wojna uniemożliwiła nam, prawda, taki jakiś swobodny przepływ no, tych y, wszystkich dóbr, a szczególnie no, jest to właśnie utrudnione poprzez transport, prawda, to jest utrudnione bardzo, także wiele osób zrezygnowało w ogóle, no ale myślę, że może się powtórzyć sukces, tak jak to było z, zaraz po pandemii, właściwie jeszcze trwała pandemia, wszyscy w maseczkach wtedy byli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, to było sto osiemdziesiąt chyba pięć zgłoszeń. Także no, naprawdę mieliśmy wielki logistyczny <laughs> problem, żeby to wszystko jakoś ogarnąć. Ale no, tacy właśnie artyści są spontaniczni, spragnieni byli właśnie tej sztuki, no bo przez właściwie dwa lata nic się nie działo, galerie były pozamykane. No ale teraz jakoś wróciliśmy, wszystko wróciło do normy, no i myślę, że, że przed Quadro jest właśnie perspektywa rozwoju i właśnie no, zdobywania coraz większego zasięgu tej właśnie artystycznej przestrzeni i zainteresowania artystów. Także początki właśnie, wróćmy do początków, dwa tysiące siódmy <clears throat> i w ogóle pomysłodawcą tego konkursu, my, pomysłodawczynią właściwie to była świętej pamięci koleżanka nasza Maria Kaliska, która wymyśliła w ogóle tą nazwę Quadro Art, no i ten konkurs się właśnie rozpoczął. Był organizowany, no tak różnie, bo były jakieś tam problemy. Co dwa lata powinien być, no ale był kilka razy co trzy lata, no więc teraz mamy dziewiątą edycję, no ale myślę, że dalszy ciąg będzie bez, bez przeszkód i będziemy mogli organizować to. Teraz staramy się o nową siedzibę, ponieważ musieliśmy zmienić miejsce pobytu. Także mamy trochę trudności z takich właśnie egzystencjalnych związanych z, no, z, z, tak, tutaj z organizacją, bo jesteśmy właściwie rozparcelowani w trzech miejscach. <laughs> Ale myślę, że, że niedługo jakoś już to się unormuje dzięki właśnie pracy naszych kolegów, no i entuzjazmu, zapału, żeby nasz okręg łódzki przetrwał i, i ten kryzys, właściwie wszystkich teraz dotyka jakiś tam kryzys, no, z powodu tej niestabilności, prawda, no, zewnętrznej.
No tak.
No, także myślę, że, że dzięki tej wspólnej pomocy jakoś i Quadro będzie mogło w dalszym ciągu być kontynuowane i egzystować właśnie dzięki, dzięki pracy właśnie naszego okręgu. No, muszę powiedzieć, że to jest bardzo oryginalny konkurs i, i wielu już chyba nam trochę zazdrości innych właśnie artystów z innych miast, kolegów z innych okręgów z Z P A P.
No zyskał już renomę, zdecydowanie.
Tak, ale właśnie ten, ten pomysł tworzenia obra- obrazu metr na metr, to jest bardzo oryginalne.
No właśnie, bo też powiedzmy, powiedzmy może jakby już wchodząc w szczegóły tego konkursu, no przede wszystkim profesjonalni artyści. To jest punkt pierwszy, prawda?
No to jest bezwzględnie koniecznie, ponieważ y, nawet praca y, na takim wymiarze no, wymaga y, pewnego doświadczenia i umiejętności. To jest właśnie no, trudny wymiar, do, to znaczy w ogóle kwadrat, prawda?
No tak.
A żeby to zakomponować tak, żeby w jakiś sposób no, ta kompozycja tłumaczyła i jakoś się, prawda, no, harmonizowała z tym, z tym wymiarem. Także no, Muszę powiedzieć, że tak, koledzy, artyści coraz bardziej jak gdyby no, wyczuwają ten problem, rozumieją i coraz jest więcej bardzo dobrych kompozycji i w ogóle poziom coraz bardziej wyrównany, także nie jest tak łatwo wybrać wśród tych propozycji, które nadsyłają. Ale w tym roku z, zrobiliśmy właśnie trochę inaczej, zmieniliśmy trochę regulamin, to znaczy trochę właściwie zasadniczo, bo przedtem polegało to na tym, że od razu artyści przysyłali te obrazy i były wybierane już na zasadzie, na podstawie oryginałów, prawda? Komisja oglądała oryginały, natomiast teraz stwierdziliśmy, że żeby właśnie no, w jakiś sposób też i e, kolegów tak e, tutaj zmobilizować właśnie do, no, do większej pracy i przemyślenia tego, więc, e, więc poprosiliśmy właśnie najpierw o zdjęcia, żeby przygotowane już były te, te prace, namalowane, bo zdarzało się, że przy, przyjeżdżały mokre, albo widać było, że w ostatniej chwili malowane, więc to już dyskwalifikuje w jakimś sensie i bardzo szkoda, prawda?
Mm.
No bo ten cały wysiłek nawet przesyłania tych prac, to prawda, idzie to na marne.
No to pójdzie na marne.
No więc, więc teraz tak już, prawda, te prace w jakiś sposób już namalowane, przygotowane, prawda, skończone, no więc było można obejrzeć całą plejadę tych kompozycji, no i, i wtedy łatwiej było po prostu w jakiś sposób zakwalifikować. No, no, mało było odrzuconych, tylko właściwie osiem. Troje artystów zrezygnowało z różnych tam powodów, więc jedenaście w sumie było, nie bierze udziału. Natomiast no, to sto dwadzieścia osiem właśnie tych kompozycji. No, koledzy uszczęśliwieni, także bardzo się cieszą, jeżeli tak biorą udział w tym konkursie, no bo w ogóle jest to bardzo teraz efektowna i piękna wystawa, tym bardziej właśnie zyskała na tym, zyskała na tym właśnie też i Filharmonia, i my także, to otoczenie bardzo sprzyja jak gdyby sztuce właśnie. To foyer Filharmonii bardzo ładnie się tam prezentują obrazy i nawet Dwa lata temu w poprzedniej edycji nawet zrobiono film taki z, z drona, właśnie filmowano tą, tą wystawę z góry, jak gdyby przez, <laughs> przez okna też bardzo to ciekawie wyglądało.
Czyli trochę tak z, lo, z lotu ptaka.
Z lotu ptaka, tak. Mhm. Także no, to dużo satysfakcji, radości sprawia i artystom, prawda, i myślę, że też i, i dla miasta Łodzi też to jest no, jakiś tutaj duży, duże osiągnięcie, duży plus, jako właśnie miasto, gdzie rozwija się sztuka i jedyny właśnie taki konkurs plastyczny o takiej randze już międzynarodowej właśnie w Łodzi, no, cyklicznie się odbywający, no to powinno skłonić władze miasta do, do, do jakiejś takiej, myślę, większej też tutaj uwagi i pomocy, i wsparcia, prawda?
I wsparcia, prawda? O wsparcie zawsze gorąco prosimy, ono jest istotne.
No tak, chcę, chcę, chcę tu powiedzieć, że właśnie zawsze otrzymujemy wsparcie z Wojewódzkiego Urzędu Marszałkowskiego, za co tak chcę podziękować i w tym roku też od, otrzymamy pieniądze, oczywiście po złożeniu odpowiednich sprawozdań, <laughs> no bo muszę być, ale no tak, ale tak, postaraliśmy się te pieniądze, także bardzo się cieszymy. Poza tym zawsze Grand Prix jest fundowane przez Ministerstwo Kultury i Sztuki, przez, tak, zatwierdzane przez ministra Kultury i Sztuki, także nie od początku było występowano tą nagrodę, chyba od, od drugiego czy trzeciego Biennale, ale zawsze, zawsze tą nagrodę minister przyznaje. Także to, to już jest też bardzo no, duże dla Quadro takie i wyróżnienie, prawda, i prestiż, że, prawda, jest pod patronatem ministerstwa i, i właśnie i sponsorem też jest ministerstwo. Poza tym też otrzymujemy zawsze od, chyba już od początku, też jesteśmy sponsorowani przez Gazetę Angora, też zawsze przyznają pieniądze na nagrodę, w tym roku cztery tysiące, także też jesteśmy bardzo tutaj wdzięczni, bo nigdy nas właśnie nie zawiodą. No a tak to staramy się właśnie w jakiś tam inny sposób zdobyć pieniądze. Raz to się udaje lepiej, raz gorzej. No ciężko jest zyskać sponsorów. Poza tym jest przyznawana specjalna nagroda prezesa Zarządu Głównego Związku Polskich Artystów Plastyków. Też wyróżnienie. No ważne jest to wyróżnienie, prawda? No bo nagroda jest taka symboliczna, tysiąc złotych, ale zawsze. Tak samo i e, nagroda e, Ode mnie, czyli z prezesa Okręgu Łódzkiego też specjalna nagroda tysiąc złotych. No i są wyróżnienia. Jeżeli mamy więcej pieniędzy, no to jakoś tak, prawda, rozdzielamy w, w, w miarę, żeby każdy no, poczuł się wyróżniony.
Poczuł się wyróżniony, to niezwykle istotne.
Tak, tak. Jest osiem wyróżnień w ogóle, no ale...
A ja muszę zapytać, to zanim przejdziemy do tego, żeby oczywiście na razie nie będziemy zdradzać, ale e, powiemy co nieco na temat samych artystów, e, którzy wzięli udział, to muszę zapytać, jak wyglądają obrady jury, biorąc pod uwagę, że mamy ponad setkę prac, no i tak naprawdę każdy, chociaż są wytyczne, jak się domyślam, no to każdy jednak ma jakąś inną wrażliwość estetyczną. Czy te obrady są zawsze burzliwe, czy Państwo szybko dochodzicie do porozumienia?
No nie, no nie, jest, czasem jest, prawda, no, dyskusja i, prawda, każdy swoją opinię wyraża, ale no, powiem, że przeważnie mniej więcej te opinie się jakoś tam pokrywają. To znaczy zawsze w jakiś taki no, sposób no, świadczący o właśnie no, dużym artystycznym wyrobieniu, tak to brzydko <laughs> powiem, no ale tak to trzeba ująć, jakoś tak zawsze potrafią jurorzy dostrzec no, te takie najbardziej ciekawe prace, te takie właśnie wybitne. No muszą wszystkie obejrzeć, wszystkie muszą być wystawione i prawda, trzeba je obejrzeć. No i y, są odkładane te, które, które najbardziej zaciekawiły jurorów, najbardziej się podobały i potem, prawda, no jest selekcja pierwsza, a potem jest druga selekcja i tak dochodzą do, do, do meritu, czyli prawda, do tych tam kilku czy kilkunastu prac, które i potem zastanawiają się, któremu, prawda, najle- które jest najlepsze, któremu Grand Prix i tak dalej, prawda, które prace jak wyróżnić. Także no, są tak dyskusje, często też no, sprawdzają tych artystów nawet w, w internecie, kto, co, to co za osoba, jakie ma osiągnięcia, też to jest brane pod uwagę czasem, tak, oczywiście.
Pod uwagę. Mhm.
Bo nieraz są, dużo w tym roku właśnie jest artystów, którzy biorą pierwszy raz udział, tak jakoś zostało odświeżone to kwadro właśnie i, i młodszego pokolenia i od razu to widać jakby w stylistyce.
Mhm.
Zupełnie tak się zmieniło, bo poprzednie, poprzednie edycje tym się charakteryzowały, że była taka no, wielość nie tylko stylów, ale właśnie tych rodzajów malarstwa, to znaczy właśnie gatunków. I był pejzaż, i portret, i, i oczywiście abstrakcja też, i malarstwo takie konstruktywistyczne i realistyczne. I, prawda, można było tam wiele tych wątków dostrzec. Oczywiście.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.